Cześć kochani, witajcie w grudniu, witajcie na moim kanale. Dziś witam się z moją córką Natalką.
Cześć!
Natalka bardzo lubi mi pomagać w kuchni, szczególnie jeśli chodzi o słodkie przepisy. Także w grudniu będzie mi tutaj towarzyszyła na kanale. Wszystkich nowych widzów zachęcam do subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco. Dziś na profilu pojawi się przepis na piernik ekspresowy, który ostatnio nagrywałam. A my dzisiaj z Natalką bierzemy się za jaki przepis?
Pierniczki!
Za pierniczki. Natalka bardzo lubi pomagać, wycinać, dekorować, także dzisiaj nagramy dla Was przepis na pierniczki, mięciutkie, takie, które można jeść od razu, można schować w puszkę i spokojnie yy, mogą czekać na święta. Także przepis będzie na dniach. Zachęcamy do subskrypcji kanału, żeby żaden film Wam nie uciekł. A teraz zapraszamy na nowy przepis. Dziś mam dla Was przepis na piernik ekspresowy. Do przygotowania piernika potrzebujesz mąkę pszenną, powidła śliwkowe, miód, jajka, masło, mleko, cukier, sodę oczyszczoną, przyprawę do piernika oraz kakao. Dokładną listę składników zostawiłam Wam również w opisie pod filmem. Do garnka przekładam sto dwadzieścia gram masła, dodaję dwieście dwadzieścia gram cukru, dwie łyżki kakao, dwie łyżki przyprawy do piernika, dwie łyżki miodu i dwie łyżki powideł śliwkowych. Masę podgrzewam na małym ogniu, tylko do momentu, żeby właśnie składniki nam się ze sobą połączyły, żeby masło się rozpuściło i cukier również, żeby się rozpuścił. Masy nie gotuję. Podgrzewam parę minut, a gdy już mam taką ładną konsystencję, zdejmuję ją z ognia i następnie do masy dodaję dwie łyżeczki sody oczyszczonej oraz dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka. Mieszam wszystko energicznie, żeby składniki nam się ładnie połączyły. Następnie dodaję dwa jajka. Jajka na początku rozbijam na talerzyk i roztrzepuję je dokładnie. Następnie będę dodawała je właśnie do mojej masy czekoladowej. Wlewam wszystko i cały czas energicznie mieszam, żeby składniki się ładnie połączyły. Następnie stopniowo dodaję mąkę. Mąki mam trzysta gram i mąkę przesiewam przez sitko. Mieszam cały czas energicznie, żeby nie było grudek. Ja mieszałam na początku masę łyżką, ale najlepiej od razu wziąć trzepaczkę. Wtedy masa nam się ładnie łączy, nie robią się grudki. Trochę trzeba tą masę pomieszać, żeby było właśnie takie, żeby była taka gładka konsystencja.
Gdy już masę mam gotową, przygotowuję keksówkę. Keksówkę o wymiarach dwanaście na dwadzieścia pięć centymetrów. Wykładam ją papierem i następnie przelewam moją masę. Masę wstawiam do nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni i piekę czterdzieści pięć do pięćdziesięciu minut. Góra-dół do tak zwanego suchego patyczka. Każdy piekarnik piecze trochę inaczej, także polecam sprawdzać patyczkiem. Gdy ciasto już jest gotowe, upieczone, studzę je na kratce. Gdy ciasto już jest całkowicie przestudzone, kroję je na pół i będę przekładała dżemem. Możecie wybrać powidła śliwkowe, możecie wybrać inny dżem, a możecie również ciasta nie przekładać, tylko po prostu wy-, przygotować do niego polewę. U mnie część osób właśnie lubi z dżemem, część nie, więc ja przekładam powiedzmy połowę, połowę trochę więcej niż połowę ciasta przekładam dżemem. Tego dżemu daję około cztery, cztery takie duże pełne łyżki. I następnie składam piernik i przygotowuję polewę. Do garnka wlewam siedemdziesiąt gram śmietanki trzydziestki i dodaję siedemdziesiąt gram czekolady. Możesz wybrać mleczną, możesz wybrać gorzką. U mnie to jest gorzka czekolada. Mieszam, podgrzewam na małym ogniu, żeby składniki się ładnie połączyły i żeby wyszła nam taka właśnie polewa. Gotową polewę wykładam na ciasto, smaruję dokładnie z każdej strony mój piernik. I następnie już będę dekorowała piernik. Każdy dekoruje według własnego uznania. Ja akurat wybrałam płatki migdałów, ale mogą być wiórki kokosowe, mogą być suszone pomarańcze, mogą być orzechy. To już polecam zrobić według własnego smaku. Moje przepisy znajdziecie również na moim blogu w w w kropka gotuję bo lubię fit, na Instagramie, Facebooku czy na TikToku. Dokładną listę wszystkich moich kanałów zostawiłam Wam w opisie. Tak prezentuje się po upieczeniu, po, po udekorowaniu. Jeszcze taki piernik wstawiam do lodówki, żeby polewa z-, stężała. Żeby polewa stężała, żeby była sztywna. I tak prezentuje się, słuchajcie, po upieczeniu. Jest naprawdę pyszny, mięciutki, przepis bardzo prosty, wyjdzie każdemu. Także polecam wypróbować. A jeśli przepis Ci się podoba, zostaw łapkę w górę i zapraszam do subskrypcji mojego kanału, żeby nie pominąć kolejnych filmów.